Czy Polska szykuje się do wojny? To pytanie, które zadaje sobie dziś wielu Polaków, obserwując rekordowe wydatki na zbrojenia, budowę fortyfikacji na wschodniej granicy i masowe zakupy nowoczesnego sprzętu wojskowego. Ale czy rzeczywiście jesteśmy tak silni, jak sugerują media? Dzisiaj przeanalizujemy nie tylko nowe kontrakty, ale też aktualne wyposażenie naszej armii i sprawdzimy, jak Polska wypada w światowych rankingach wojskowych. Czy naprawdę stajemy się potęgą militarną? Sprawdźmy to. Zacznijmy od danych, które mówią same za siebie. Polska stała się światowym liderem wydatków na armię w relacji do produktu krajowego brutto. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym nasze wydatki na obronność wyniosły sto trzydzieści pięć miliardów złotych, co stanowiło trzy przecinek osiem procent produktu krajowego brutto. W kolejnym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym piątym, to już sto osiemdziesiąt sześć miliardów sześćset milionów złotych. To aż cztery przecinek siedem procent naszego P K B. Jak to się przekłada na pozycję Polski na świecie? Według rankingu Global Firepower z roku dwa tysiące dwudziestego piątego Polska znajduje się na dwudziestym pierwszym miejscu spośród stu czterdziestu pięciu państw ocenianych. Wyprzedzamy na przykład Niemcy, których armia to sto osiemdziesiąt sześć tysięcy żołnierzy wobec naszych dwustu dwudziestu dziewięciu tysięcy. Według NATO jesteśmy także na ósmym miejscu pod względem siły militarnej w NATO, a nasze wydatki sięgają niemal pięciu procent produktu krajowego. To przecież ponad dwukrotnie więcej niż przeznaczają na wojsko Niemcy. Współczesne wojska pancerne stanowią trzon obronnej potęgi Polski, a trwająca modernizacja czyni z kraju jedną z największych potęg pancernych w Europie. Polska do dwa tysiące trzydziestego roku będzie posiadać tysiąc sto jednostek różnych typów, od sprawdzonych niemieckich Leopardów po najnowocześniejsze amerykańskie Abramsy i koreańskie Black Panthers. Amerykańskie czołgi M jeden A jeden, F E P, Abrams, których Polska posiada obecnie sto szesnaście egzemplarzy, stanowią pierwszą linię nowoczesnej siły pancernej. Te potężne, sześćdziesięciojednotonowe kolosy, napędzane silnikami turbinowymi o mocy tysiąc pięćset koni mechanicznych, osiągają prędkość do sześćdziesięciu siedmiu kilometrów na godzinę. Ich charakterystyczny pancerz zapewnia załodze bezpieczeństwo na najwyższym światowym poziomie. Do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku polska armia otrzyma dodatkowo dwieście trzy egzemplarze najnowszej wersji M jeden A dwa S E P V trzy, co łącznie da flotę trzysta sześćdziesięciu sześciu amerykańskich czołgów. Równolegle rozwijana jest współpraca z Koreą Południową, której owocem są czołgi K dwa Black Panther. Polska posiada obecnie sto pięćdziesiąt jeden egzemplarzy K dwa G F w wersji eksportowej, a do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku otrzyma kolejne sto czterdzieści pięć jednostek. Te pięćdziesięciopięciotonowe maszyny, choć lżejsze od Abramsów, kompensują różnicę wagową doskonałą mobilnością i dynamiką jazdy, osiągając prędkość do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Szczególnie imponujące jest ich uzbrojenie główne w postaci armaty kalibru sto dwadzieścia milimetrów, o długości lufy wynoszącej pięćdziesiąt pięć kalibrów, co przekłada się na większą siłę rażenia w porównaniu z czterdziestoczterokalibrową armatą Abramsów i Leopardów. Niemieckie czołgi Leopard dwa w różnych wersjach pozostają kręgosłupem polskich wojsk pancernych. Łącznie dwieście trzydzieści trzy egzemplarze w wersjach dwa A cztery, dwa A pięć oraz zmodernizowanej dwa P L zapewniają sprawdzoną siłę bojową. Szczególnie wariant dwa P L powstały w wyniku głębokiej modernizacji wyposażony został w polskie kamery termowizyjne trzeciej generacji K L W jeden Asteria produkcji P C O oraz zmodyfikowane systemy kierowania ogniem. Stopniowemu wycofywaniu podlegają starsze czołgi P T dziewięćdziesiąt jeden i T siedemdziesiąt dwa, których łącznie pozostaje w służbie około dwieście siedemdziesiąt egzemplarzy. Te maszyny, choć wciąż użyteczne, ustępują miejsca nowocześniejszym konstrukcjom odpowiadającym standardom NATO. W lotnictwie doczekamy się trzydziestu dwóch najnowocześniejszych na świecie myśliwców F trzydzieści pięć Lightning drugiej, czyli samolotów piątej generacji, oraz czterdziestu ośmiu lekkich myśliwców F pięćdziesiąt z Korei Południowej. To oznacza, że Polska będzie jedynym krajem w Unii Europejskiej, który ma tak nowoczesne myśliwce na stanie. Pełna zdolność operacyjna zostanie osiągnięta do roku dwa tysiące trzydziestego. Dotychczasowy trzon polskiego lotnictwa bojowego stanowi czterdzieści osiem myśliwców F szesnaście C D Block pięćdziesiąt dwa plus Fighting Falcon, które od roku dwa tysiące szóstego zapewniają ochronę polskiej przestrzeni powietrznej. Te sprawdzone maszyny przejdą modernizację, aby kontynuować służbę jako uzupełnienie dla F trzydzieści pięć A w ramach mieszanej floty myśliwskiej. Uzupełnienie programu modernizacji lotnictwa stanowią południowo-koreańskie samoloty F A pięćdziesiąt Golden Eagle, których pierwsze egzemplarze mają trafić do Polski w latach dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Łącznie czterdzieści osiem tych lekkich myśliwców szkolno-bojowych wzmocni możliwości szkoleniowe i zapewni dodatkową siłę w scenariuszach konfliktów niskiej intensywności. Jedną z najbardziej spektakularnych transformacji przechodzi polskie lotnictwo śmigłowcowe, którego symbolem stają się amerykańskie A H sześćdziesiąt cztery E Apache Guardian. Kontrakt na dziewięćdziesiąt sześć tych najnowocześniejszych śmigłowców uderzeniowych o wartości dziesięciu miliardów dolarów czyni Polskę drugim po Stanach Zjednoczonych użytkownikiem Apache na świecie. Plus trzydzieści dwa wielozadaniowe A W sto czterdzieści dziewięć. Umowa, podpisana trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, obejmuje nie tylko same śmigłowce, ale również kompleksowy pakiet logistyczny, szkoleniowy oraz znaczny zapas amunicji i części zamiennych. Szczególnie istotne jest uzbrojenie w postaci kierowanych pocisków przeciwpancernych A G M sto czternaście R dwa Hellfire i najnowszych A G M sto siedemdziesiąt dziewięć M JAGM, które czynią z Apacha prawdziwego pogromcę sił pancernych przeciwnika.
Dostawy głównej części floty zaplanowano na lata dwa tysiące dwudziesty ósmy do dwa tysiące trzydziestego drugiego, ale już na przełomie dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego roku polska armia otrzyma osiem starszych A H sześćdziesiąt cztery D w leasingu, co pozwoli na wcześniejsze rozpoczęcie szkolenia pilotów i personelu technicznego. Apache zastąpią wysłużone poradzieckie Mi dwadzieścia cztery. Współczesna artyleria polska łączy krajową myśl techniczną z najlepszymi rozwiązaniami światowymi, tworząc potężny arsenał zdolny do rażenia celów na dystansie setek kilometrów. Trzon stanowią systemy samobieżne różnego pochodzenia, od polskich Krabów po koreańskie K dziewięć Thunder. Armatohaubice samobieżne A H S Krab, produkowane przez Hutę Stalowa Wola, reprezentują polski potencjał technologiczny. Obecnie w służbie pozostaje dwadzieścia sześć egzemplarzy, ale realizacja nowych kontraktów doprowadzi do zwiększenia tej liczby do stu dwudziestu dwóch jednostek. Krab, wyposażony w armatę kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów o zasięgu do czterdziestu kilometrów, stanowi przykład udanej polskiej konstrukcji odpowiadającej najwyższym światowym standardom. Znacznie większą liczbę stanowią koreańskie armatohaubice K dziewięć A jeden Thunder, których sto siedemdziesiąt sześć egzemplarzy zostało już dostarczonych w ramach szybkich dostaw. Te czterdziestosiedmiotonowe systemy, również uzbrojone w armaty sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, charakteryzują się wysoką mobilnością i szybkością prowadzenia ognia. Ich zdolność do wystrzeliwania sześciu pocisków w ciągu pierwszej minuty czyni z nich groźnego przeciwnika. Artyleria rakietowa dalekiego zasięgu to jeden z najważniejszych elementów transformacji polskich sił zbrojnych. Systemy wieloprowadnicowych wyrzutni rakietowych HIMARS i ich polska wersja Homar-K zapewniają możliwość rażenia celów w głębi terytorium przeciwnika na dystansie setek kilometrów. Amerykańskie wyrzutnie M sto czterdzieści dwa HIMARS, których pierwsze egzemplarze dotarły do Polski w maju roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, reprezentują sprawdzoną technologię bojową. Aktualnie polska armia dysponuje osiemnastoma wyrzutniami, ale planowane zakupy zwiększą tę liczbę do trzystu osiemnastu systemów. HIMARS wykorzystuje amunicję rakietową G M L R S o zasięgu do siedemdziesięciu kilometrów oraz pociski taktyczne ATACMS o zasięgu do trzystu kilometrów. Równolegle rozwijany jest polski program Homar-K, oparty na koreańskich wyrzutniach K dwieście trzydzieści dziewięć Chunmoo, montowanych na polskich podwoziach Jelcz. Obecnie w służbie znajduje się sto siedemnaście modułów wyrzutni, z czego osiemdziesiąt jeden zostało już zmontowanych i dostarczonych do jednostek. Docelowo planowane jest zwiększenie liczby do trzystu siedemnastu systemów Homar-K. Kluczowe znaczenie ma integracja wszystkich wyrzutni rakietowych z polskim systemem zarządzania walką Topaz. Budowa wielowarstwowego systemu obrony powietrznej to jeden z priorytetów modernizacji polskich sił zbrojnych. Trójstopniowa obrona składająca się z systemów Pilica Plus, Narew i Wisła ma zapewnić kompleksową ochronę przed zagrożeniami z powietrza. System Wisła, oparty na amerykańskich zestawach M I M sto cztery Patriot, stanowi najdalszy zasięg obrony. Pierwsza faza programu obejmuje dostawę dwóch baterii, które już zostały wdrożone do służby.
Druga faza, której umowa została podpisana w sierpniu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, przewiduje budowę kolejnych sześciu baterii z czterdziestoma ośmioma wyrzutniami produkowanymi w Polsce do roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Najnowsze radary dookólne L T A M D S, które wyposażą baterię drugiej fazy, reprezentują najbardziej zaawansowaną technologię radarową dostępną w siłach zbrojnych Stanów Zjednoczonych. System Narew zapewnia obronę średniego zasięgu do dwudziestu pięciu kilometrów, wykorzystując brytyjskie pociski C A M wystrzeliwane z polskich wyrzutni iLauncher montowanych na podwoziach Jelcz. Elementy Narwi w znacznej części bazują na polskiej produkcji. Obecnie w służbie działają dwie jednostki ogniowe małej Narwi, a docelowo wojsko otrzyma dwadzieścia trzy baterie tego systemu. Marynarka Wojenna Rzeczpospolitej Polskiej przechodzi przez okres intensywnej modernizacji. Program Miecznik zakłada budowę trzech nowoczesnych fregat wielozadaniowych, z których pierwsza jednostka, O R P Wicher, otrzymała stępkę trzydziestego pierwszego stycznia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Fregaty te znacząco zwiększą zdolności marynarki wojennej w zakresie zabezpieczenia szlaków żeglugowych na Bałtyku. Program Orka dotyczący pozyskania nowych okrętów podwodnych pozostaje w fazie konsultacji i negocjacji. Szacowana wartość programu wynosi około dwudziestu miliardów złotych, a jego realizacja ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa morskiego Polski. Wśród rozważanych opcji znajdują się niemieckie jednostki typu dwieście dwanaście C D oraz francuskie Scorpène. Polskie siły zbrojne intensywnie rozwijają zdolności w zakresie systemów bezzałogowych. Tureckie drony Bayraktar T B dwa, których dwadzieścia cztery egzemplarze służą w polskiej armii od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, udowodniły swoją skuteczność w różnych scenariuszach operacyjnych. Polskie drony FlyEye stanowią przykład krajowej myśli technicznej. Obecnie w służbie pozostaje około jednego tysiąca egzemplarzy FlyEye, a planowane jest zwiększenie tej liczby do trzech tysięcy jednostek. Sprzęt to tylko jedno. Symbolem polskich przygotowań jest program Tarcza Wschód o wartości dziesięciu miliardów złotych. To największa budowa umocnień fortyfikacyjnych od czasów drugiej wojny światowej. osiemset kilometrów granicy z Rosją i Białorusią zostanie wzmocniona systemem przeszkód, zapór inżynierskich zabezpieczeń, rowów przeciwczołgowych oraz zapór dronowych. Na tle innych europejskich armii Polska wyróżnia się dynamizmem modernizacji i rosnącymi zdolnościami bojowymi.
Po zakończeniu wszystkich zakupów Polska będzie miała więcej nowoczesnych czołgów niż Niemcy, Francja i Wielka Brytania razem.
Polska staje się filarem bezpieczeństwa w regionie.